A junior uciął mu rękę i kazał wrazić mu ją w zadek. Odesłał ciało z ręką wyciągniętą na zgodę.
Ja zostałam stworzona do miłości.
Nie widziałaś Reuwena. Gudrun nazywa go Uroborosem.
Pokażę!
Spokojnie, Tasak.
Skurwiel junior idzie do piachu. Mój sekretarz wyśle wam notatkę ze spotkania.
Nie masz sekretarza. A juniora zlikwidujemy, gdy wszyscy, rozumiesz? Wszyscy będą za. Reuven, twój gość.
Po chuj go tu wpuściłeś?
Bo chciałem z nim porozmawiać. To Geralt z Rivii.
Dobrze cię znowu widzieć.
Jak zwykle, kurwa, jestem wykluczony towarzysko. Coś ty za jeden.
Mam sprawę do Dijkstry, znaczy do Sigiego Reuvena.
Twoja sprawa może chyba poczekać.
Chyba może. Ktoś wszedł do łaźni. Skradają się. Jest ich kilku.
Co on pierdoli, jasnowic jakiś?
Mordercy! Proszę, nie!
Noż kurwa mać, wiedziałem!
Znajdzie się broń?
Znajdzie.
Z gołą dupą jeszcze się nie biłem. Vis-a-vis! Pozdrowienia od skurwiela juniora! Próbuj ze mną, fiucie!
Niech żaden nie ucieknie!
Jestem już ścierwem! Nie! Zostawcie go mnie! Dobra robota, panowie.
Przepraszam za ten incydent. Ochrona zawiodła i wyciągnę z tego konsekwencje.
To byli ludzie skurwiela. Wyciągnij z tego konsekwencje.
Nie zaczynajmy od początku, szczególnie przy gościu.
Przyszedł na moment przed atakiem. Przypadek? Nie sądzę.
Niech sam się wytłumaczy.
Szukam skurwiela juniora.
A, ciekawe.
Czego chcesz od Wileja?
Junior pomoże mi kogoś znaleźć.
W całym swoim nędznym życiu skurwiel jeszcze nikomu nie pomógł.
Będę go ładnie prosił.
Słyszysz, Tasak? Może gdybyś nie nazwał go ciotkojebcą, tylko ładnie prosił, to może przyszedłby na spotkanie.
Kurwa, panowie, na krótko chwilę was wzięło. Skurwiel chce nas sprzątnąć i w końcu mu się uda. Musimy zabić go pierwsi. Siedźcie tu i puszczajcie bąki pod wodą. Ja idę wysłać chłopaków do miejscówek juniora. Niech zrobią kipisz i wykurzą chuja. A ty, jak ci tam, jeśli chcesz znaleźć skurwiela, przyjdź do mnie.
Jakieś pomysły, gdzie odszukam juniora? Będę wdzięczny za każdą wskazówkę.
Ziggy?
Warto mu powiedzieć. Geralt ma talent do znajdowania ludzi i jest dyskretny.
W takim razie zostawiam was.
No, zajrzę do ciebie jutro. Dokończymy rozmowę.
To co, może się ubierzemy?
Niezły pomysł, a potem pogadamy już w cztery oczy. To się porobiło, ale dobrze spotkać starego druha, dzięki któremu tak często zażywam kąpieli.
Jeśli dzięki mnie jesteś czystszy, to warto ci było złamać tę nogę.
Wyobraź sobie, że kiepsko się zrosła. Muszę ją moczyć w gorącej wodzie przynajmniej 6 razy dziennie, bo inaczej napierdala jak dzwony w Beauclair.
Przykro mi to słyszeć.
Przykro ci? No to załatwia sprawę. Jak jeszcze wyrazisz ubolewanie, to pewnie cudownie ozdrowieje.
Słuchaj, Reuven, a właściwie Dijkstra, bo nie jestem w nastroju na zabawę w pseudonimy i inne szpiegowskie gierki. Przychodzę w konkretnej sprawie. Jak chcesz wysłuchać, o co chodzi, to wysłuchaj. Jak nie, to daruj sobie błyskotliwe riposty i po prostu wywal mnie za drzwi.
A co mi szkodzi? Mów!
Myślisz, że Tasak znajdzie skurwiela?
Może i znajdzie, ale spali przy tym pół miasta zupełnie niepotrzebnie. Zostaw go i działaj sam.
Co proponujesz?
Trzeba przejść się po miejscach w strefie wpływów juniora i się rozejrzeć. Tyle, że dyskretnie, a nie wpadać na pełnej kurwie z ogniem i mieczem.
Może faktycznie warto popytać na mieście. Nawet jeśli Junior siedzi w ukryciu, to nie mógł odciąć się od dochodów.
Skurwiel czerpie zyski głównie z hazardu. Kontroluje największe kasyno w mieście. Pamiętam, jak hierarcha Hemmelfart przegrał tam kiedyś swój pierścień z rubinem i wybuchła awantura. Jest też arena w podziemiach pod miastem. Dochód z zakładów jest niewiele mniejszy niż z kasyna. Tam zawsze szukają ochroniarzy. Możesz też sprawdzić dom Skurwiela w Novigradzie, ale wątpię, żebyś go tam zastał.
Gdzie znajduje się kasyno?
Niedaleko, wiesz, Straży Miejskiej. Oficjalnie Skurwiel nie ma żadnych związków z kasynem, więc uważaj, co mówisz, żeby nie wzbudzić podejrzeń.
To gdzie jest ta arena?
W kanałach pod Złotą Dzielnicą, ale wejście jest w kwartale Biedoty, na Okrawkach. Junior uwielbia dobre walki. Pewnie chciałby zobaczyć na własne oczy Wiedźmina w akcji.
Wspomniałeś, że Skurwiel ma dom w mieście.
To całkiem zacna posiadłość, tuż za mostem wiodącym na Wyspę Świątynną. Ale Junior jest za sprytny, żeby tam siedzieć.
Spróbuję znaleźć Juniora w kasynie albo na arenie i chyba pogadam też z Tasakiem.
Rób jak chcesz, tylko bądź ostrożny. Skurwiel na pewno spodziewa się kontrataku.
Dzięki za pomoc, Dijkstra.
Idź już, Wiedźminie. A, gdybyś miał problemy ze znalezieniem skurwiela, wróć do mnie. Znam te kanalie i może coś wymyślę.
Słuchaj, wiesz może, co się stało z Jaskrem?
To samo, co ze wszystkimi, którzy nadepną Juniorowi na odcisk.
To znaczy?
Siedzi otoczony hurysami, które karmią go pasztecikami ze słowiczych języków i poją młodym winem. No, Geralt, co się mogło z nim stać? Leży pewnie na dnie Pontaru razem z tą swoją mandoliną.
Lutnią.
Jak dla mnie, to może sobie tam gnić i z waltornią w dupie.
Ty nie masz przypadkiem z Jaskrem na pieńku?
Oczywiście, że mam.
O co poszło?
Widzisz, Jaskier wydał ostatnio sonet, gdzie w drugim tetrastychu są rymy parzyste zamiast okalających. Wyobrażasz sobie? Sam rozumiesz, że jako konesera poezji głęboko mnie to oburza. Nie daruję mu.
Pytałem poważnie.
Poważnie to brak mi czasu, żeby przejmować się twoim kumplem żigolakiem. Mam własne problemy. A ty mógłbyś mi pomóc. A wtedy ja mógłbym na przykład popytać o Jaskra, ustalić, co dokładnie się z nim stało.
Może ci pomogę. O co chodzi?
Zamiast mówić, wolę pokazać. Obraz jest wart tysiąca słów i tak dalej. A, no i zdajesz sobie sprawę, że jeśli wygadasz, co tu zobaczysz, zarobisz kosę pod żebro.
Tak zakładałem.
Świetnie. Ostatnia prośba, a właściwie polecenie. Nie wyciągaj miecza z pochwy, o ile nie poproszę. Proszę za mną. Bart, znowu?
Bart?
Bart, przestań w tej chwili.
Ja zły, przeze mnie Zygi nie ma torfuna.
Ale nie głową w mur tego nie zmieni.
Jak ja boli, ja mniej myśli. Jak mniej myśli, ja mniej smutny. A ja teraz bardzo smutny.
Widzę, że się dogadujesz z trolem, więc po co mnie tu przyprowadziłeś?
Zwróć uwagę na tę dziurę, jeszcze do niej wrócimy. A za tymi drzwiami jest skarbiec, do niedawna pełen nowigradzkich koron i innych precjozów.
Ja pilnował, ale było bum i nie ma torfuna.
W przekładzie na nasze ktoś mi zapieprzył blisko 20 ton złota, nie licząc drobnych. A ty pomożesz mi odzyskać.
Zgoda, pomogę ci.
Jakoś nie tryskasz entuzjazmem.
To przez wiedźmińskie mutacje wypierają nas z emocji. Inaczej skakałbym ze szczęścia. Muszę się tu rozejrzeć, ale przede wszystkim mam pytania.
Zamieniam się w słuch.
Rozumiem, że złodzieje weszli przez tę dziurę za twoimi plecami.
No, bystry jesteś. Gratuluję, kurwa, domyślności. O co jeszcze spytasz? Który mamy rok? Jak się nazywa król Redanii?
Nie, ale zastanawia mnie na przykład, skąd ta dziura się tu wzięła.
Jej tu nie było. A potem bum! I była. Ja chciał zobaczyć. Ale nie zobaczyć, tylko spać. Bo złe grzyby. Złe w Barta głowa.
Bum? Możesz to rozwinąć?
Bum! Takie duże. Bach, trach, łubudu i bęc.
Pozwól, że ja rozwinę. Ach. Wybuch rozpierdolił ścianę dzielącą kanały od skarbca.
Widzę, że całkiem nieźle dogadujesz się z tym trolem.
Całe życie pracuję z idiotami. Mam wprawę.
Jakie znowu złe grzyby?
Pleśń popsa. Jej zarodniki są tak trujące, że parę wdechów i po tobie. No, chyba że jesteś trolem.
Chyba jestem. Jestem? Ziggy.
Nie mówię do ciebie, baranie. O czym to? A, pleśń. No, pełno jej w kanałach za skarbcem. Myślałem, że to dobrze, wiesz. Dodatkowe zabezpieczenie, ale złodzieje jakoś to obeszli.
Widziałeś ich, Bart?
Jak ja wyjść przez dziurę zobaczyć, co było bum, to oddychał grzyb i zasnął. A jak już nie snął, nie ma wcale torfuta. A ja zły troll. Bardzo zły troll.
Już, już, nie rozklejaj się.
Próbowałeś pójść tropem złodziei?
Oczywiście. Wziąłem jednego osiłka, Fonsa, na tyle tępego, żeby nie zadawał pytań. Łyknęliśmy po antidotum na popsa i weszliśmy do kanałów. A chwilę potem wróciłem sam.
Co się stało?
Chłopak zaczął strasznie bekać. Ale tak, że aż echo szło. Mówię, Fons, przestań. Jesteś w towarzystwie hrabiego, byłego wprawdzie, ale zawsze. No i wtedy się pożygał. A antidotum przestało działać. Próbowałem go wyciągnąć, ale usłyszałem takie jakby bulgotanie i coś wylazło z wody. Cenię życie moich ludzi, ale swoje bardziej, więc rzuciłem Fonsa w cholerę i pobiegłem do wyjścia.
No pora rozejrzeć się po kanałach. Masz jeszcze to antidotum na popsa?
Tak, zostało mi parę fiolek. Mam też recepturę. Obrzydliwa lura, szczerze mówiąc, ale ratuje życie. Proszę.
Dzięki.
Nie ma za co, dosłownie. Przecież jakbyś się tu udusił, nie miałbym z ciebie już żadnego pożytku. Słuchaj, idę na górę, bo jak patrzę na ten pusty skarbiec, to szlag nie trafia. No, powodzenia.
O jaskier, co ty się wpakowałeś? Końcówki rury są wywinięte na zewnątrz. Coś rozwaliło ją od środka i kawał ściany przy okazji. Wygląda na to, że odpływy z wszystkich basenów zbiegają się w tym miejscu. Krata z rury. Wybuch zgiął jak kartkę, a na krawędziach są resztki zaprawy. Czyli nie zdjęto jej przed eksplozją. Podmuch wyrwał ją ze ściany. Lepiej łyknę antidotum, zanim pójdę dalej.
Kawałki rur.
Wybuch musiał być potężny, skoro doleciała aż tutaj. Kawałki rur. Wybuch musiał być potężny, skoro doleciała aż tutaj.
A myślałem, że wiedźmińskie eliksiry są paskudne. Utopce.
Złota moneta.
Tu ślady się kończą. Jaskier załadował pewnie skarb na barkę.
Denko srebrnego pojemniczka, pokryte runami i nadtopione, pewnie przez wybuch. To chyba kawałek bomby, pachnie jak olej z wiwerny i karmel? Więcej się tu nie dowiem. Pora wracać do Dijkstry.
Co tak gały wytrzeszczasz? Wzdęło cię?
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Sprawdziłem już kanały wokół skarbca.
No i jak? Czego się dowiedziałeś?
Wychodzi na to, że ściany skarbca rozsadziła bomba. Zobacz.
Denko srebrnego cylindra, pokryte runami. Ciekawe. Wiadomo, co było w środku?
Część składników rozpoznałem po zapachu. Olej z wiwerny i cukier.
Cukier? Geralt, nie jestem w nastroju do żartów.
Ja też nie. Mówię jak jest. W bombie był cukier.
Pomyślmy. Cukier reaguje gwałtownie z kwasem siarkowym, ale nie na tyle, żeby wywołać eksplozję. Bez sensu.
Nie wiedziałem, że znasz się na alchemii.
Liznęło się tego trochę na Akademii Oksenfurckiej. No, ale nie czas na wspominki. Masz znaleźć skarb, a nie napisać moją biografię. Wiesz coś więcej o tej bombie? Cokolwiek.
Bomba eksplodowała w rurze, która wychodzi ze ściany przy skarbcu. Ale krata odpływowa była w momencie wybuchu na swoim miejscu, a to oznacza, że...
Ach, to chyba jasne. Ładunek podłożono od środka.
Dokładnie. Myślę, że to było tak. Ktoś wszedł do łaźni, spuścił wodę z jednego z basenów i wrzucił cylinder do odpływu.
Bomba spłynęła na dół, zatrzymała się na kracie i, cytując Barta, wielkie boom!
Spróbujmy ustalić, do którego odpływu wrzucono bombę. To jedyny obiecujący trop.
Racja. Jeśli znajdziemy ślady, zestawimy je z księgą gości i zobaczymy, kto korzystał z danego basenu w dniu napadu. Nieźle się spisałeś.
Dziękuję za wyrazy uznania.
Ach, ta twoja słynna ironia. Brakowało mi jej.
Doprawdy?
Mhm. Jak gwoździ w kalesonach. No dobra, ty przyjrzyj się basenom z prawej, a ja biorę te z lewej. Zawołaj mnie, jak coś znajdziesz.
Niczego więcej się tu nie dowiem. Coś tu pływa, jakiś olej. Srebrna przykrywka. Pasowałaby do cylindra z kanałów. Dijkstra! Chodź no tu!
I jak? Masz coś?
Mhm, fragment bomby.
Hapen! Spuszczaj wodę z czwórki i przynieś księgę gości. Raz, raz.
Zobaczmy, co tu mamy na dnie. Ktoś wyjął kratkę z odpływu, czyli to tu wrzucono bombę.
Czytaj, Hapen. Kto korzystał z tego basenu w dniu napadu?
Już sprawdzam. Bertolt Heinz, radca miejski, Józef Szwejk, browarnik i margrabia Henkel.
Henkel? To niemożliwe.
Margrabia Henkel? Kto to jest?
Kto to był raczej? Staruch gryzie ziemię od zimy. Nie mogło go tu być w dniu napadu.
Nie żyje? Nie słyszałem o tym.
Nic dziwnego. Czcigodny margrabia wykitował w burdelu przebrany w skórzane ciuszki, więc rodzina nie nagłaśniała pogrzebu. Ale ja swoje wiem.
Jednakowoż widziałem go na własne oczy owego feralnego dnia, panie Reuven.
A rozmawiałeś z nim? Przyjrzałeś mu się?
Nie, minął mnie tylko.
Czyli nie widziałeś Henkla, tylko kogoś, kto się pod niego podszył. Myśl trochę. To jaja ci wycięli, nie mózg. A ty, Geralt, weź się za ten trop.
No dobra, od czego mam zacząć?
Wpadnij do domu Henkla, to taka zapuszczona kamienica na południe od głównego rynku. Cwaniak, którego szukamy, mógł tam zostawić jakieś ślady. No, leć!